Autostrada A jeden w okolicach Swarożyna. Marzenie wielu kierowców, droga do rozwoju naszego regionu, wielkie nadzieje, wspaniałe możliwości. Tutaj widzą Państwo zjazd z jednego z wiaduktów nad autostradą. Ten konkretny umożliwia przejazd na przykład z Zabagna do Waćmierza oraz powinien umożliwiać bezpieczny zjazd z obu kierunków na ulicę Szkolną w Swarożynie. Jak widać na mapie, wiadukt i rozpatrywany zjazd na ulicę Szkolną znajduje się dwa kilometry na południe od Swarożyna na podstawie trójkąta Zabagno-Waćmierz-Swarożyn. W oddali widzą Państwo końcowy odcinek wiaduktu znajdujący się na terenie gminy Tczew, a po lewej zjazd na ulicę Szkolną, który zdaniem mieszkańców jest wykonany z pominięciem zasad zdrowego rozsądku i bezpieczeństwa, ponieważ jest za wąski, nie jest w żaden sposób wyprofilowany. Dodatkowo, co będzie widoczne w dalszej części filmu, wjazd, a w zasadzie podjazd od strony ulicy Szkolnej jest bardzo stromy. Dla porównania proszę zobaczyć, jak wygląda ten sam wiadukt, tyle tylko, że od strony gminy Subkowy. Dojazd jest długi, łuki wyprofilowane i brak znacznej różnicy poziomów pomiędzy zjazdami a prostą biegnącą z wiaduktu. Widok zjazdu na ulicę Szkolną, tym razem z wiaduktu od wschodu. Ostry zakręt i różnica poziomów, która bardziej dostrzegalna będzie w następnym ujęciu. Tu ulica Szkolna, typowa gruntówka w pobliżu wiaduktu i właśnie widok stromego i wąskiego podjazdu. Zdaje się, że nie jednej osobie trudno byłoby tu wejść. Jeszcze raz podjazd, ale z innej perspektywy. No tu już prawie tor saneczkarski. Warto przypomnieć, że to problemowe miejsce znajduje się tylko dwa kilometry od tak zwanej Berlinki, czyli trasy Starogard-Malbork. Jednak tym razem wydaje się, że te dwa kilometry od największej wsi w gminie Tczew okazały się być zbyt wielką odległością, aby zawczasu pojawić się i sprawdzić oraz ewentualnie oprotestować wykonawcę, tak aby wykonał zjazd prawidłowo, zanim odbioru budowli dokonała gmina Subkowy, od której strony oczywiście wszystko wyglądało prawidłowo.
Bo przecież wiaduktu i zjazdów nie wykonano w ciągu jednego dnia, więc tłumaczenie o zaskoczeniu i niewiedzy ze strony urzędu jest w tym wypadku wątpliwe. W tym momencie warto przypomnieć słowa jednego z okolicznych mieszkańców, który powiedział: był kiedyś taki film o jeden most za daleko. My mamy swój film o dwa kilometry za daleko. Od uwagi, dodał.